Siema, jestem Klajmer. Dzisiaj wam zaprezentuję dziesięć nowych easter eggów w Among Us. Jakby ktoś nie wiedział, to easter eggi to takie mini sekrety, które twórcy umieszczają w grze. No i ogólnie pewnie widzicie ten film już po świętach, ale ja w każdym razie i tak życzę wam wszystkiego dobrego i dużo uśmiechu na twarzy. Jeśli film wam się spodoba, to zostawcie suba oraz łapeczkę w górę. Będzie elegancko, będzie bardzo fajnie. Ostatnio tak to wszystko leci mega szybko, że no po prostu mega się cieszę. Także jeżeli chcecie sprawić, żebym cieszył się jeszcze bardziej, no to zostawcie suba i łapkę w górę. A i dzwoneczek też, pamiętajcie. No i przechodzimy już do treści filmu. No, zapomniałem jeszcze jednej rzeczy. Jak chcecie sobie pograć w Amonga, to zapraszam was na Discorda Among Us Polska, tam znajdziecie ludzi. No i co? Chyba tyle. Okej, nie bez powodu znajdujemy się na mapie Polus, ponieważ to właśnie tutaj znajduje się pierwszy easter egg. Pewnie tego nie zauważyliście normalnie grając w gierkę, natomiast właśnie tutaj na Polus w kibelkach znajduje się tutaj za tymi drzwiami biały crewmate? Czy może nie jest to crewmate? W sumie nie wiadomo, troszeczkę creepy, no ale jak widzicie naprawdę, jeżeli tutaj przybliżymy, to za tymi drzwiami znajduje się po prostu biała postać, taka w sumie zmniejszona, bo zobaczcie, jak ja jestem w porównaniu do niej wielki. I no w sumie, tak jak mówię, jest to troszeczkę creepy, ale w sumie wydaje mi się, że twórcy po prostu umieścili to tutaj jako taki dodatek, żeby po prostu było ciekawie i ludzie zastanawiali się, dlaczego ta postać się tutaj znajduje. Chociaż przyznam szczerze, że w sumie normalnie grając w gierkę, to pewnie totalnie bym tego <laughs> nie zauważył. Okej, drugi easter egg jest związany z nazwą gry Among Us, która prawdopodobnie pierwotnie wcale nie miała się nazywać Among Us, tylko miała się nazywać Space Mafia. Zapytacie,
Dlaczego? Skąd takie w ogóle
ten? W sumie Space Mafia oznacza mafię w kosmosie i w sumie Among Us rzeczywiście jest taką mafią w kosmosie. No bo Among Us jest w sumie wzorowany na mafii, bo mamy impostorów, crewmate'ów i tak dalej i i tak dalej itp. Itd. Ale prawdziwy, solidny dowód na tego easter egga znajduje się w plikach gry, a raczej nie w plikach gry, tylko w nazwie pakietu tej gierki na Androidzie. Jakkolwiek to brzmi, bo brzmi to bardzo technicznie, ale jeżeli macie zainstalowanego Among Usa na aplikacji BlueStacks, czyli na emulatorze, na którym swoją drogą robiłem poradnik, jak zainstalować sobie Among Us za darmo, to tutaj jeżeli wejdziecie sobie w skrót odpalania właśnie Amonga i tutaj mamy e, skrót od App Package i mamy tutaj com kropka innersloth, czyli twórcy gierki, bo Innersloth to jest właśnie firma, która stworzyła Among Us, kropka Space Mafia, więc tak najprawdopodobniej miała się nazywać pierwotnie gierka. Zazwyczaj po prostu jak twórcy robią projekt gry na początku w jakimś silniku, no to właśnie dają jakąś nazwę i czasami zdarza się właśnie tak jak w przypadku Among Us, że nazwa gierki się zmienia, natomiast nie zmieniają oni nazwy tych wszystkich pakietów, no bo mogłoby to tylko przysporzyć im więcej problemów. O trzecim easter eggu wydaje mi się, że część z was może wiedzieć, bo ostatnio nawet było o nim na YouTubie troszeczkę głośno w tej sferze Among Usowej, a polega on na tym, że pierwszego kwietnia, czyli nic innego jak Prima Aprilis, twórcy zrobili coś takiego, że mapa The Skeld jest totalnie odwrócona. Co ciekawe, że nie dzieje się to tylko tego prawdziwego pierwszego kwietnia, no bo gierka czyta tak naprawdę datę z komputera i wystarczy, że zmienimy sobie datę systemową właśnie na pierwszego kwietnia na naszym komputerze, no i wtedy taka mapa The Skeld odwrócona powinna się pojawić. Jak to zrobić? Klikamy sobie na Windowsie tutaj na naszą godzinę prawym przyciskiem, następnie tutaj wybieramy ustaw datę i godzinę, no i tutaj zmieniamy na właśnie tą godzinę. Musimy tutaj kliknąć ustaw ręcznie datę i godzinę, zmień, no i tutaj wybieramy sobie pierwszego kwietnia, zmieniamy. Jak widzicie, data jest już zmieniona, no i teraz tylko wystarczy odpalić Among Usa. Ja właśnie dlatego go wcześniej wyłączyłem, aby teraz go odpalić przy tej zmienionej dacie. No i zobaczcie, że odpaliłem Among Usa i mam tutaj jeszcze, w sumie nawet o tym nie wiedziałem, że mamy tutaj takie napisy. Happy April Fools, czyli wesołego Prima Aprilis, Enjoy Echtlex, czyli The Skeld, ale pisane odwrotnie. No także, tak jak tutaj nam to podpowiada, wchodzimy sobie na mapę The Skeld i zobaczcie, że wszystko jest totalnie odwrócone, <laughs> dziwnie mega to wygląda i strasznie śmiesznie w ogóle, że zobaczcie, weaponsy są po lewej stronie, tak totalnie nienaturalnie, wygląda to naprawdę śmiesznie. No jeżeli chcecie sobie pograć ze znajomymi właśnie na takiej odwróconej mapie The Skeld, to z tego co wiem, po prostu host gierki musi mieć ustawioną właśnie datę na pierwszego kwietnia. Z tego co wiem, jeśli mówię źle, to poprawcie mnie w komentarzach. P S. Pamiętajcie, żeby po tym zmienieniu daty i godziny zmienić ją potem na normalną, taka, która serio jest, bo na przykład jak będziecie chcieli korzystać z netu, to wyskoczy wam coś takiego. Dobra, kolejny easter egg, czyli już czwarty, jest związany z brainslugami, czyli tym, co mam właśnie na głowie. Może wam się wydawać, że to taki jakiś śmieszny stworek, jeśli nie oglądaliście takiego serialu animowanego amerykańskiego Futurama. Ja w sumie też go nie oglądałem, ale <laughs> wiem, że to właśnie z tego to pochodzi. I to rzeczywiście były takie małe, śmieszne stworki, które przyczepiając się do głowy jakiejś postaci mogły kontrolować ich mózgi. I właśnie to jest do tego nawiązanie w Among Us. Mamy właśnie taką czapeczkę tego Brain Sluga i ten Brain Slug pojawia się również w zadanku, w którym musimy wsadzić klucze tutaj na dropshipie. Zobaczcie, że on jest właśnie tutaj. Także taki mały, śmieszny easter egg, który w sumie jest takim dość ciekawym nawiązaniem. Kolejny, czyli piąty easter egg, znajduje się na mapie Mira H Q i aby go zobaczyć, potrzebujemy zadania Cafeteria by Beverage. Wtedy podchodzimy sobie do tego automatu i tutaj mamy takie różne napoje i jednym z nich jest Don Dew, czyli tania podróba Mountain Dew. Chyba każdy wie, o co chodzi. <laughs> No, także takie śmieszne nawiązanie właśnie w Among Us jest. Kolejny easter egg również jest na mapie Mira H Q i jest on związany z zadaniem Greenhouse Water Plants. Y, to jest to zadanie dwuczęściowe, gdzie najpierw musimy wziąć konewkę ze storage'a i teraz tutaj w Greenhouse'ie musimy podlać te roślinki. W tych roślinkach się znajduje właśnie ten easter egg, bo jedną z tych roślinek jest nawiązanie do Korok, czyli takiej roślinki, stworzonka, nie wiem jak to nazwać, z gierki The Legend of Zelda Breath of the Wild. Tutaj mamy ją w takim małym wydaniu, jeśli odpalimy sobie zadanie, to zobaczcie, że mamy to większe. No i teraz macie zestawienie obok siebie, jak to wyglądało właśnie w tamtej gierce The Legend of Zelda i jak to wygląda w Among Us. Ja szczerze wam powiem, że w Zelda w sumie nie grałem i nie kojarzę tego, ale wiem, że taki sekret się znajduje i zawsze to coś w sumie nowego i ciekawego. Okej, kolejny easter egg. W sumie nie wiem, czy można to do końca nazwać easter eggiem, a bardziej takim trikiem, bo Among Us w sumie nie ma nigdzie oficjalnie napisanych kontrolsów, czyli po prostu odniesień tego, jakie przyciski klikamy, do tego, co się dzieje. I po prostu większość osób, nawet grając na P C, naciska te przyciski use, report i inne na ekranie. Natomiast takie kontrolsy rzeczywiście się w grze znajdują i pod przyciskiem Q możemy sobie szybko kogoś zabić zamiast klikać ten przycisk. Możemy sobie również ciało zreportować pod przyciskiem R, no a ten przycisk sabotaż albo use, no to chyba wszyscy wiedzą, że tego się używa pod spacją. Natomiast tych innych, myślę, że nie wszyscy wiedzą, że to właśnie tak wygląda. Może nie jest to jakiś wielki easter egg, który da nie wiadomo co, ale dużo osób o tym nie wie. Dobra, kolejne easter eggi znajdują się na mapie Polus. W poprzednim odcinku z easter eggami, którego jak jeszcze nie oglądaliście, to obczajcie sobie po tym filmie, wspominałem o tym właśnie plakacie See Something, Say Something, który również pojawia się w grze Henry Stickmin. No i takich nawiązań do tego Henry'ego Stickmina mamy w sumie więcej, bo również tutaj mamy taki oto plakat właśnie z tą Stickmanową postacią. Podobny plakat znajduje się również tu wyżej, właśnie przy laboratorium. To jest ten sam plakat See Something, Say Something. No i ogólnie, no mniej więcej tak się ma sprawa nawiązań do gierki Henry Stickmin. Ostatnio ja tam chyba byłem słabo doinformowany o tym Henry Stickminie, ale z tego, co pisaliście mi w komentarzach, to Henry'ego Stickmina w sumie nie stworzyło to samo studio co Among Us, jednak po prostu Henry Stickmin został przez nich zremasterowany, czyli przerobiony po prostu na nowszą wersję, krótko mówiąc. Dobra, kolejny easter egg również jest tam, gdzie jeden z poprzednich, czyli w automacie na mapie Mira H Q. Potrzebujemy właśnie tego zadania, Cafeteria by Beverage. Jeśli wejdziemy sobie tutaj w automat, no to właśnie mamy te poprzednie Don't You, ale mamy tutaj również taki o napój Energy. Energy może sugerować, że Energy, czyli może, może jest to jakiś energetyk, ale nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi również o nawiązanie do gierki Henry Stickmin, do tej gierki z tymi stickmanami, gdzie właśnie ten ziomeczek użył sobie takiego napoju, żeby przebić się przez ściany więzienia, z tego co dobrze wiem. Okej, w sumie właśnie to sprawdzam na internecie i tak, ten energy drink służył mu, żeby uciec z więzienia, ale ostatecznie się to nie udało, bo dostał zawału serca. Ale w tym więzieniu jak znalazł ten napój, to dostał taką energię, że rozpierdzielił wszystkich ziomeczków, no a potem jak wyszedł, dostał zawału serca. Trochę bruh. Okej, no i ostatni easter egg, czyli ten z miniaturki, na którego pewnie czekałeś, znajduje się w zadaniu Office Scan Boarding Pass na mapie Polus. Zobaczcie, że w tym zadaniu, jak sobie odpalimy i odwrócimy tą kartę, to tutaj mamy właśnie taką kartę. Na poprzednim filmie swoją drogą mówiłem o easter eggu związanym z tym kodem Q R, ale dzisiaj jest to inny easter egg, jest on związany właśnie z tą postacią tutaj. Wiedzieliście, że ta postać tutaj może przyjmować różne pozy i jak samo w sobie właśnie to, to nie jest nic spektakularnego, po prostu takie urozmaicenie. To dwie z tych poz właśnie z profilowego tych postaci Among Us są związane z popularnym szablonem do memów z Drake'iem, czyli tym takim, gdzie jedna rzecz, wiecie, tak nie, tak ręce ma, a druga rzecz Tak palcem daje, że jest git. Także właśnie do tego jest to nawiązanie. E, natomiast ja w tym momencie cały czas próbowałem tutaj chodzić i cały czas wyświetlała mi się ta postać za każdym razem, jak robiłem to zadanie właśnie w tej pozie. Więc nie wiem, czy jest to jakiś błąd, czy po prostu mam takiego ogromnego niefarta. Sprawdźcie, jak to wygląda u was. Natomiast potwierdzenie znajdujemy w samych plikach gry, no i ogólnie na internecie, także myślę, że możemy to uznać za prawdziwy easter egg. To na tyle z tego filmu. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Wbijcie też na mój serwer Minecraft, jak gracie w kloce m c pixelworld kropka p l, niedługo nowa kozacka edycja, także warto czekać. No i co, do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że już jutro, albo pojutrze, albo jak najszybciej. Siema!